Podczas obchodów święta naszego miasta, jakimi są Dni Bytowa, bytowscy poeci spotkali się w Bibliotece Publicznej, aby dokonać prezentacji książki Bytów Literacki. Jest to już trzeci tom, w którym zawarte są wiersze znanych mieszkańcom Bytowa poetów, a także debiutujących twórców bardzo młodych i mocno zaangażowanych w to, co robią. We słowie wstępnym napisanym przez Wacława Pomorskiego czytamy: To już 4 lata minęły od poprzedniego wydania antologii Klubu Literackiego Wers działającego przy Bytowskim Centrum Kultury w Bytowie. Cieszymy się, że możemy się tu spotykać i doskonalić nasze zainteresowania literackie. Władze samorządowe są również zainteresowane naszymi spotkaniami z czytelnikami i spotkaniami autorskimi przy promocjach wydań tomików poszczególnych autorów. Jeszcze raz pragnę podziękować wszystkim sponsorom za wsparcie finansowe, bez którego nie byłoby obecnego wydania tak potrzebnego w naszym środowisku. Dobrym, przyjaznym duchem jest znana w Polsce bytowska pisarka Barbara Kosmowska, która była jedną z pierwszych osób na początku tworzenia się naszego klubu, jeszcze w końcówce lat 70. poprzedniego stulecia. Wszyscy z uwagi śledzimy jej twórcze dokonania, życząc jej wielu wspaniałych życiowych powieści i wysokonakładowych wydań.
Dla mnie to szczególne święto. Bytów Literacki po raz trzeci, wydanie trzecie i mam wrażenie rozszerzone. Z wielką radością przeczytałam antologię bytowskich poetów. Myślę, że nasze miasto zasługuje na własnych literatów, na kronikarzy codzienności. Jest to tom pod względem poziomu utworów na pewno różny, ale bez wątpienia każdy z umieszczonych tam wierszy jest potrzebny. We mnie klub Wers ma wiernego czytelnika i wiernego słuchacza. Bywam czasami na spotkaniach i z wielką radością patrzę, w jaki sposób rośnie w siłę bytowska poezja. Klubowi z okazji dzisiejszego święta życzę wszystkiego najlepszego. Z radością też towarzyszyłam na promocji. Było to dla mnie również święto, choć nie moje. Tym więc ważniejsze i tym chętniej tutaj się znalazłam.
Mimo że władze miasta zostały pochwalone we słowie wstępnym antologii, to jednak nikt z przedstawicieli władz nie uczestniczył w spotkaniu. Poszczególni autorzy czytali wybrane przez Barbarę Kosmowską wiersze. Niestety na zewnątrz grzmiała muzyka disco polo, co przeszkadzało w odbiorze i prawie nic nie było słychać. Słowa uznania należą się panu Wacławowi Pomorskiemu za projekt okładki tomiku, jak i za uporczywe działanie, by w ogóle książka się ukazała.
Ja musiałem to wszystko przygotowywać i dać te wszystkie Zdjęcia tutaj i tak dalej, no to wszyscy się tam <laughs> do tego dobijają i nawet sympatycy są tacy, których ja tutaj wyróżniłem w tym słowie wstępnym. Patrycja Graban, absolwentka LO w Bytowie, Dorota Juchniewicz z LO, Ilona Grzybowska z gimnazjum numer 2. I to są te młody narybek. I gdzie jesteśmy tam wszędzie, jako w jury, to my mówimy, że zgłaszajcie się do nas i tam ciągle ktoś się tam zgłasza, coś tam pisze do swoich, do teczki jakieś tam, do szuflady, ale mówimy, wydobywajcie to i przychodźcie do nas. Jest sporo autorów, których ja bym uznał tam za wielkich. No, wyróżniam tylko panią Greńkę, Wacławę Greńkę, która była fantastyczna, miała wielkie serce dla nas, udzielała się w jury, komentowała różne wiersze, bo my czytamy na tych spotkaniach nasze teksty, omawiamy je, tak dalej i tak dalej. No i to jest wszystko w porządku.
Znaczy uważam, że takie spotkania bezpośrednie, gdzie się spotykają ludzie, są najlepszą formą, bo jest to kontakt z człowiekiem, a poezja, chociaż poeci są często oderwani od rzeczywistości, jednak potrzebuje kontaktu z tym światem zewnętrznym.
Czy to pomagają takie spotkania? Czy wymieniacie sobie jakieś tam myśli, jakieś formy? Czy coś się wtedy dzieje?
Znaczy, zasada spotkań jest taka, że oczywiście ściskamy się na powitanie, o fajnie, że się widzimy, ci, którzy mają więcej czasu, są co miesiąc, ci, którzy mają mniej, rzadziej, ale zawsze te spotkania mają tą serdeczność w sobie. Natomiast od strony takiej technicznej to każdy przedstawia swoje wiersze, które napisał od ostatniego spotkania. Wtedy poddajemy jej krytyce literackiej. Może czasami jesteśmy zbyt delikatni dla siebie, gdyż te związki przyjaźni są bardzo mocne między nami. Czasami, jeżeli chce się kogoś skrytykować, to może nie, brakuje nam takiej odwagi, ale ta przecież krytyka nie służy temu, żeby niszczyć kogoś, a po to, żeby ulepszać swoje dzieła. Ale te elementy są i myślę, że spełniają swoją funkcję i nie ma osoby, która by przychodziła regularnie na spotkania i nie podnosiła warsztatu swoich umiejętności. Taki kontakt jest naprawdę potrzebny.